Dobra.
To będzie dziewiąty?
Yy, weź tak trochę.
Chyba tak. A to nie była właśnie ta gałąź gardłowa?
Po... Jakoś chyba masz. No tak, tak.
To jest dziewiąty.
I, no i on tutaj, no.
Tak, i ta obok to jest ta Dziewiąty.
A to jest
Heringa.
Powinna językowa tutaj gdzieś można znaleźć.
gałąź je, językowa, a ta y, jak y, ta cienka, jak tutaj złapiesz, idąca w twoją stronę, to jest y, heringa, no.
To jest heringa.
Pokażcie sierp mózgu.
Wyciągnij to do góry.
No.
O.
Sierp mózgu pokaż.
To?
Tak, heringa.
To jest to cieniutkie, to jest heringa.
No.
Dobra, super.
E, teraz tak, cały splot gardłowy utworzony z dziesiątego. To jest to całe.
To grubsze, bo to cięższe to jest z dziewiątego.
To.
Ojej.
To. Tu jest dziewiąty, a tu
Masakra.
No, a to jest dziesiąty i tworzą.
jest dziesiąty. Cały splot gardłowy.
No.
Dziewiąty, dziesiąty.
No, zajebiście.
Jedenasty, czyli dodatkowy.
To ten grubas taki.
To tutaj.
Ładny.
I dwunasty. Grzebiemy, grzebiemy.
I idzie taką pętlą.
O,
Tu.
Jest i on!
gałąź.
Tak głęboko tutaj. W dziurze.
Schował się, no, taki malutki.
Skubany. No już tak nieśmiały.
A dziesiąty?
No to pokazywałam cały splot.
A, no tak.
A i y, krtaniowy przedni. Tutaj.
To ten.
Do krtani.
Krtaniowy, tak? Czekaj, pokaż mi, gdzie on idzie sobie.
Krtaniowy przedni.
Krtaniowy. Zobaczyć. Nie wiem, czy coś widać. Widać.
Operator światła się zmył.
No, operator światła się zmył, dlatego tak na oko. Mam nadzieję, że coś było widać.
Dobra, to jest pień błędno-współczulny.
To całe długie.
Mhm.
I się wkurzyłam.
Idziemy bardziej do przodu, taki szary. To jest zwój szyjny przedni, a tutaj zwój węzłowy.
Zwój. Tak.
I jarzmowy ewentualnie tam dalej, dalej.
Którego nie widać.
Nie widać go.
Halo?
Eee, p- tu, tu, tu. No tyle.
Kiedy? Wszystko?
Tu jest nagłośnia.
Kleję psa.
Też trochę na mnie.
Tu jest chrząstka tarczowata.
To jest trzon chrząstki tarczowatej, tak?
Trzon chrząstki tarczowatej.
Nie, to, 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 to jest bliżej.
Ola, boję się, co robisz?
To, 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 to jest trzon chrząstki tarczowatej.
Tarczowata była bliżej, o tutaj, tak. Tarczowatej, no.
To?
I ono dalej tutaj w tym, w dalszym końcu, tu się rozdziela na literę U. Z tego co, co, co słyszałam.
Tak.
Nie, ona, on, ona jest w kształcie litery U, tak?
No tutaj jest w tym miejscu.
Cał, całość, tak, w tą stronę.
No, tu, o. Tak. To jest...
No właśnie, gdzie jest to U? Weź to nakreśl.
To U jest tak.
O właśnie.
Aha.
Że tak, wiecie, i dlatego to jest w przekroju, jest tylko to.
Mhm.
Tutaj w środku są chrząstki nalewkowate, to.
Ja też nie.
No.
To są nalewkowate z tymi...
Jakie? Nalewkowate. One są parzyste.
Y...
Yy, tak, nalewkowate są
Nalewkowate.
Bo one mają ten y, rożek?
parzyste.
Nie.
Tak, one mają...
Dobra, już budowę chrząstki sobie...
Ale tutaj jest ten klinowy, to jest ten pierwszy, to jest klinowy, to co trzymasz. A tak, a dalej był to drugie...
Wow. Rożkowo, rożkowaty.
A nie, przepraszam, rożkowaty był drugi.
Tu jest.
Y, to jest y, ten tutaj. Y, tu, to jest
No nie, no jest.
Poczekaj, bo nie widzę teraz ten.
rożkowaty, a ten...
To jest rożkowaty.
No, a za, zapomniałam, że to nagrywasz, sorry.
Chciałam umieć,
To jest
<laughs> Tak.
ale on się nauczy.
rożkowaty, a to jest klinowaty dalej.
Y, tak, wyrostek klinowaty chrząstki nalewkowatej.
Dobra, wyrostek. Dobra.
A chrząstka pierścieniowata będzie...
A to, co trzymała Maja... A tam jeszcze był fałd nalewkowato nagłośniowy. Tak, no, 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 tak, tak.
To, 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 to całe to trzymasz.
To, co,
To.
To jest fałd?
No.
tak.
To jest fałd.
Fałd nalewkowato nagłośniowy.
Okej.
Tiruriru.
Aha.
Pierścieniowata jest tutaj gdzieś. Ona, o, tutaj i tu, tu i tu.
To jest oko na górze, czy tam coś takiego.
Znaczy, bo ona jest w kształcie pierścienia, no.
Tak.
I jest
To jest tu, to jest pierścień, a tam jest oko.
Yy, a to jest płytka.
przekrojona, więc...
To, to u góry to jest płytka chrząstki pierścieniowatej.
A. Aha.
Gdzie jest płytka chrząstki?
To.
Tutaj.
Tak, no.
Jako oko pierścienia.
Mhm.
No i tyle.
A jeszcze chrząstki tchawicze to są...
Tchawicze.
No to to.
Smaczne chrząstki.
Chrząstki tchawicze.
Jak on to dotyka w ogóle, taki złoty nos.
Ja w ogóle na początku się tak nie zajarzyłam, że tutaj jest język.
Dobra. Skończ już.